Więc cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcineczku rozpoczynamy sobie drugi dzień sianokosów. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku kosiliśmy trawę, więc w dzisiejszym odcinku przyszedł czas na zgrabienie tej trawy, bo stwierdziłem, że nie będę po prostu jej przetrząsał, tylko zgrabimy to i potem sprasujemy. Myślę, że chciałbym, powiem wam, w te belki okrągłe, nie tą naszą Sipmą, która tutaj stoi, jak widzicie. Na razie odpoczywa se przed pracami pożniwnymi, no to co? Wy na wstępie zostawcie suba, bo lecimy po 800 subskrypcji oraz zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, bo widzę, że YouTube strasznie zaczął ucinać te zasięgi. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Czy wam po prostu nie wysyła tych powiadomień, czy po prostu szkoła tak na was wpłynęła, że nie macie czasu. Z drugiej strony te filmy też wrzucam o 16 w piątki, więc moglibyście naprawdę zostawić ten dzwoneczek, tak upewnijcie się, czego macie. No i łapeczkę w górę też dla zasięgu. Chciałem, żebyście zostawili tutaj 40 łapek, no i co? No i już zaczniemy no tą łąkę tutaj zgrabiać, więc wsiadamy do 60. Palimy ją. Trzeba podnieść jeszcze zgrabiarkę. O. No i jedziemy zgrabiać. Tak jak właśnie wspomniałem już na początku, że nie będziemy tego, nie będę tego przetrząsał, no bo jak wiecie, nie mamy krów, to nie ma po co. Jak wiecie, tutaj już jeszcze są te maszynki, czekają. Już kupiec, powiem wam, że się zgłosił, jest. Tylko niedługo tylko czy będę wam tego vloga nagrywał, jak mi powie. Dobra. Na razie składamy. No i jedziemy zgrabiać to. Myślę, że dwa razy trzeba będzie przyjechać, żeby jakiś taki pokos był porządny. No i tak jak już wam mówiłem, kupiec już jest. Tylko czekam, aż mi da znać, kiedy będzie mógł przyjechać. To ja wam jakiegoś vloga skręcę z tego. Na pewno. No bo myślę, że sobie objedziemy pierw dookoła. No tu już cień jest naprawdę porządny. Bo nie chciałem z drugiej strony tego tak bardzo rano przetrząsać, bo wiadomo, rano to ta trawa taka dość mokra będzie, ciężka dla tej przetrząsarki naszej, nowiutkiej. Kto nie widział zakupu jej, to niech sobie właśnie cofnie tam do tego odcinka, jak laweta przyjechała. No. Dotąd myślę, że zrobimy. Teraz tam pojedziemy i od tamtąd jedziemy. Chociaż powiem wam tak. Źle. Tu, od tej strony zrobimy, wiecie.
Przy tym pokosie. Żeby robić od razu taki pokos trochę większy, żeby potem prasa miała co w ogóle prasować. Rzecz jasna. Oczywiście nie muszę chyba mówić, co będziemy robić potem. Już tak jak właśnie mówiłem, czy na początku tego odcinka, czy w tamtym odcinku, że chciałbym te belki trawy zbelować, a nie sprasować tak w kostki, tylko nie wiem, tylko może sąsiad przyjedzie. Zobaczymy właśnie. O, tutaj trochę powiem wam. Nie, tu trzeba będzie coś wymyślić z tym, bo to jest taki klin straszny i nie wiem, co tu zrobić. Jakoś to będzie tutaj najwyżej problem ze sprasowaniem. Ale damy radę. No także napiszcie komentarz hashtag. O, Pimpek wyszedł. Nie, nie, nie Pimpek wyszedł, tylko hashtag. Hashtag napiszcie. Niechaj będzie. A zgrabiarka napiszcie. Zgrabiarka, ja wam przypnę serduszko tego komentarza, jeśli oczywiście ktoś do tego momentu obejrzał film. Bo YouTube ostatnio te zasięgi troszkę zaczął ucinać. Czekajcie, źle ja w ogóle jadę. Muszę cofnąć, bo tak. Bo mamy tą zgrabiarkę tak wygiętą, to trzeba od tamtąd zaczynać, dobrze? Tak będzie lepiej. Sorki, że tak się mylę trochę z tym. Ale my pierwszy raz zgrabiamy to na serii. Dobra. I lecimy. Tak się powiem wam, zastanawiałem też, żeby kupić zgrabiarkę siedmiogwiazdową, ale stwierdziłem, że pięciogwiazdowa wystarczy na razie. Może potem w drugim sezonie tej serii, to tak właśnie odbiegając już od tej realności odcinków, planowałem, żeby zrobić niedługo drugi właśnie sezon tej serii. Opuszczamy. No nie wiem, które mamy minutę odcinka, ale wydaje mi się, że już mamy... Nie wiem, jeszcze trochę pozgrabiamy. Niedługo trzeba by też pewnie założyć turę do 60, żeby potem, jak się uda te belki w ogóle zbelować, to potem wiecie, żeby jakoś je zebrać. No nie chciałem tak sąsiada znowu obciążać zbieraniem tego. Przyjechał do mnie z turem i mi to wszystko pozgrabiał. Tylko wolałbym sobie to sam już pozbierać.
Takiej belki dużej to no, nie podniosę rękami. Taka belka to waży z 300-400 kilo może, no. Pół tony może waży, jak jest dobrze zbita. Widzicie, 60 brudna. Nie myję jej ostatnio, bo robota jest w polu, to co będę ją mył za trochę. Trzeba wodę oszczędzać, bo mało tej wody, droga, woda trochę droga. Ostatnio. Trzeba oszczędzać. A zimę się może umyję. Nie wiem. Wcześniej jeszcze wiadomo, żeby nie z takim syfem. Łąka dość spora, jak widzicie sami. Trochę tych pokosów będzie, więc bo ciekawe ile belek w niej wyjdzie. Z tej łąki. Mamy na razie 3. I tam czwarty taki długi pokos, więc może wyjść jeszcze, wiecie, z 4 pokosy to jeszcze pewnie wyjdzie. Ale zobaczycie. Na końcu tego odcinka nie wiem, czy się uda wszystko zgrabić. Ale możliwe, że tak. No. Ja te filmy dłuższe mogę robić. No jeszcze a propos tego nowego sezonu tej serii. Też będę szukał mapy, no i... Ale to z drugiej strony co ja wam teraz będę o tym mówił, no bo jeszcze dużo, dużo mam pomysłów na tą serię. Czy trochę odcinków wyjdzie z tej serii, więc na razie wam nie będę was prosił o jakieś pomysły, na jakiej mapie byście chcieli tą serię. Ale jak już będę wiedział, że jak już pomysłów będzie w zasadzie brakować i będę chciał nowy sezon robić, to na pewno się was zapytam. Że powiem wam, żebyście zadawali jakieś pomysły na a propos właśnie na jakiej mapie zrobić ten nowy sezon. Wiecie co? Nawet to. Jak tak teraz patrzę, to nawet chyba nie ma co. Właśnie ten. Jak to powiedzieć wam. Kończę tego odcinka wcześniej. Tylko na odcinku sobie po prostu wszystko zgrabimy i będzie dobrze, tylko ja bym sobie teraz miniaturkę zrobił jakąś, jakiegoś screenshota. No wiecie, zdjęcie na pamiątkę. To sobie zgaszę 60. Czekajcie, ładnie będzie.
Może coś takiego by zrobił? O. Może coś takiego. Czekajcie, jakby jeszcze zrobił coś takiego na takim tle o tych pokosów chodzi mi. Albo tak. O tak możemy zrobić jeszcze. Dobra, to sobie teraz oddalę kamerkę. I możemy lecieć dalej. Piosenka ładnie padnie. Gaz do dechy i lecimy z tymi pokosami. No więc tak to, takie plany właśnie na przyszłość. Krów raczej na tej serii nie będę dokupywał, mamy świnki. Może w drugim sezonie tej serii pójdziemy w krowy. Ale nie wiem, zobaczymy. Myślę, że tak, bo znowu świnie. To nie wiem, kur może nie będziemy robić na początek, bo znowu te kury zawsze na początku. To jeszcze zrobimy, przewałujemy jeszcze raz. Tak to powiem. Pokos będzie trochę duży, jak widzę. No to najwyżej będzie. Może belka lepiej, to ile prasa będzie. O ile sąsiad będzie miał tą prasę sprawną. Zobaczcie tutaj. Takie drobne. A trawa luzem. Tu leży, też ją zrobimy ładnie, żeby jakiś taki pokos chudy będzie pokos, wiadomo. Ale żeby był, żeby wiadomo zawsze było dla tej prasy łatwiej. Dobra. Jeszcze raz przejedziemy i będziemy sobie dzisiaj kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zostawicie te 40 łapek w górę. Mam nadzieję, że już YouTube skończy już ucinać te zasięgi i wreszcie powrócimy do tej aktywności, która była.
I może będzie jeszcze lepszy, no to tak. Ja sobie tutaj zakończę ten odcinek, chyba wiecie co, tutaj w tym miejscu zakończę. Sobie staniemy i... No tak, jeżeli wam się taki odcinek spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Upewnijcie się, czy macie suba z dzwoneczkiem, jeżeli tak, no to fajnie, a jeżeli nie, no to zasubskrybujcie, bo to jest bardzo ważne. No i co, ja się teraz z wami żegnam do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć, na razie.